Prawo mojżeszowe karało niektóre grzechy śmiercią, aby usunąć zło spośród społeczności Izraela. Taka kara dotyczyła grzechów szczególnie groźnych dla wspólnoty. Tym grzechem było bałwochwalstwo, czyli grzech naruszający przymierze z Bogiem, uderzający w tę fundamentalną relację z tym, który powołał społeczność Izraela do istnienia, który ją wciąż podtrzymuje, broni, prowadzi. To były także grzechy przeciwko życiu, szeroko rozumiane, które zagrażały przetrwaniu społeczeństwa, poczynając od złorzeczenia rodzicom, tym, którzy dali mi życie, poprzez zabójstwa, aż po niektóre uczynki związane ze sferą seksualności, godność, z godnością aktu seksualnego, z instytucją małżeństwa jako środowiska, w którym człowiek dostaje życie, w którym się wychowuje, aż po różne przepisy związane z szacunkiem do drugiego człowieka, godność pracy. I generalnie kara śmierci sprowadza się do pewnej zasady: albo usuniemy zło spośród nas, albo ono zniszczy nas i naszą społeczność. I to, co zmienia Pan Jezus, to nie samo prawo mojżeszowe, bo ono nadal obowiązuje, ta zasada nadal obowiązuje. Grzech powoduje śmierć. To, co odkrywa przed nami Pan Jezus, to są głębsze źródła grzechu. Nie jest tym źródłem po prostu człowiek z jego uczynkami, więc nie wystarczy usunąć człowieka i nie taki jest zamysł Boga nakazującego: usuniesz zło spośród siebie. Nie chodzi o zwykły pragmatyzm społeczny, aby usunąć jakieś zgorszenie, aby nie doprowadzić do rozpowszechnienia się złych praktyk w społeczeństwie. Chodzi o ocalenie człowieka przed złem, ale człowiek już nie potrafi sam tego zrobić. Popatrzmy na Chrystusa, co On robi. On tymi słowami Kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Przecież nie zbywa dramatu grzechu. To nie jest powiedzenie: chłopaki, zostawmy to, zostawmy tę dziewczynę, nic się nie stało, przecież wszyscy mamy coś za uszami. Nie. Grzech rodzi śmierć i Jezus dobrze o tym wie. On ocala tę kobietę przed śmiercią, ale przecież nie przez swoją inteligencję, nie przez swoją sztukę retoryczną czy spryt. On bierze za chwilę krzyż na swoje ramiona. To jest również krzyż tej kobiety. Nie uchyla kary, lecz bierze ją na siebie. I tak jest za każdym razem, kiedy kapłan udziela rozgrzeszenia. To nie jest tylko abstrakcyjna decyzja dać rozgrzeszenie, nie dać go, przebaczyć czy nie. Grzech niesie w sobie śmierć, on zabija. To jest właśnie ten dramat. Dlatego tym kluczowym warunkiem jest żal za grzechy. Zawsze, kiedy przystępujemy do kratek konfesjonału, to jest potrzebny żal za grzechy, czyli to jest właśnie ta świadomość, że grzech powoduje śmierć i to mój grzech, to moje postępowanie sprowadza śmierć i tę śmierć na siebie wziął Chrystus. I ten żal dopiero rodzi we mnie nawrócenie. Nazywamy to mocnym postanowieniem poprawy, jeden z warunków dobrej spowiedzi. Jeśli tego by zabrakło, to znaczy, że ja nie zrozumiałem, nie przyjąłem ofiary Chrystusa. Być może wyznaję nie te grzechy, które powinienem. Jeden współbrat opowiadał, kiedy był u ojca Badeniego na spowiedzi, świętej pamięci ojca Joachima Badeniego, już kilkanaście lat temu, i ojciec Joachim, wysłuchawszy jego wyznania, miał z taką konsternacją pewną powiedzieć: i to już, to za takie grzechy umarł nasz Pan, i odprawił tego brata. I czasem tak bywa, że my nie dostrzegamy tego, że Jezus oddaje za mnie życie, bo nie widzimy swojego grzechu de facto, tego prawdziwego, tego, które, który powoduje śmierć, który rzeczywiście wpływa na życie moje, na życie innych ludzi, powodując śmierć bardzo głęboką. I to może nie są takie grzechy, które są na pierwszym miejscu w katalogu, ale rzeczywiście powodują w czyimś życiu śmierć. Może to jest po prostu słowo, które przyczyniło się do czyjegoś upadku poważnego, A może to jest jakieś zaniedbanie, tak jak Jezus mówi, nie uczyniliście mi tego i tego, cokolwiek nie uczyniliście jednemu z moich braci najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście, i ten brat umarł.